Tu jest Arteonik. Tu jest zamknięte. Piękne rzeczy. Arteonik taki w RC w panoramie. RC w panoramie. Okay, widzu chce kombi. Za 20 euro. Kupy kasy, kurde, ale kombi chyba nie wyhaczymy. W sporcie. Zafira. 1900 euro. Cenę widzę. Benzyna 1.4 uturbiona. Ten tu w karbonie, no to jest... A piękne. Kolor żabka jest piękny. Kolejna 4. Rower. Golfina w RC, tak? Fajnie. Coś nam zaginął. To jest jakiś wybór grubszych sztuk. Cie choroba jaka chmura. Hyundai Getz, a ten Alik do roboty swój skromnik. W prądzie. Super B w panoramie. No co dalej? Tu taka słabsza wersja. Ale jest panorama tylko. 18 rok. Ciut za stara, co? Okej. Daję po łupie, panie.
Ciulnie. Nie ciulnął. Piękna rzecz. Może cieszyć oko. Nowe, nowsze, najnowsze. W lewo tam szału nie ma. W prawo się można. Co to za wynalazek? No ale gdyby tak do miasta dali, to bo im wydeszek dobry i inne tematy też ciekawe. Mały, zgrabny, elegancki. Przemknie się wszędzie, przyciśnie. Co to taka chmura, taka podła przyszła? Przecież mamy lato do kurki wodnej. Ale, ale. Komu pan Ali chce popchnąć ten zacny towar? W limuzynie na feldze Gold Edition. Zajebiście. No ale kurde. Nie wiem, może być kłopot. Na końcu po prawej, tak. Evo 8. Albo nawet 10. Pytania. Ale blisko. Jest perfekt. Bei dir auch? Eine ja.
Eine, ja?
Ja.
Wo jetzt?
<laughs> Jetzt Kriti, Greece, Griechenland. To Momo śledził Rumunię naszą. Dobra, tu byliśmy, tego nie chcemy.
To dobrze, nie tak?
Dom się swój zbuntował, że Audi nie chce takiego.
A, że młody, bo to jest benzyna, tak?
Benzyna, no.
Cena jakiego? Czyli tam nie była duża, ale ona nie była poniżej nawet.
Że już nie pamiętam. Coś koło 20, no. Ładny karton.
Wiesz, w końcu to ja będę jeździł, nie?
Młody.
Prawda?
Benzyna chapnie troszkę.
Hapnie, hapnie. Hapnie, hapnie. Może golfa będzie wziął młodemu.
O, ten,
Bo jest ładny.
dlatego nie chcę patrzeć, nie?
A to fika się poprzewracało.
Najgorzej jak się poprzewraca.
106 przebiegu, proszę Państwa. Jak się przewróciło w główce, to niestety. Nie znam ceny, ale...
Mówił ciebie 24 lata.
Kochany. Nawet rowera nie miałem wtedy.
Tak.
W ogóle nie miałem rowera. Gdzieś ten z komunii się chyba zepsuł. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.